Cześć! Tak jak mówiłem ostatnio, kolejny filmik jest już w innym klimacie i to dosłownie, bo zmieniłem nieco swoje położenie na mapie świata. Jestem teraz w Asturii, regionie na północy Hiszpanii. Mieszkam w Oviedo, przynajmniej na jakiś czas. No i jest to świetna okazja, żeby zobaczyć, jak wyglądają tutejsze rzeki. Za daleko nie mogę się niestety wybrać, bo Oviedo jest zamknięte, ale w granicach tutejszej, powiedzmy, gminy mogę swobodnie zwiedzać. I właśnie wybrałem się nad rzekę Nora, gdzie w 2007 roku zostało rozebranych kilka niewielkich, 1,5–2-metrowych progów i idę to zobaczyć. Przyjechałem tutaj do Lary, która jest już nieco bardziej zadomowiona w Oviedo i może opowiedzieć wam co nieco o Asturii.
Tak, Asturia jest to, jak Piotrek powiedział, region na północy Hiszpanii, który cechuje się wyjątkową na tle Hiszpanii przyrodą. Jest tutaj zdecydowanie najbardziej wilgotno, najwięcej jest opadów również w całej Hiszpanii. Pada bardzo często, chociaż może nie widzicie tego, jako że pogoda jest przepiękna, ale to wyjątkowo na przyjazd Piotrka dzisiaj zaświeciło słoneczko. To, co jest wyjątkowe przyrodniczo w Asturii, jest to krajobraz górzysty. Bardzo dużo gór znajdują się tutaj, między innymi jedne z najwyższych gór w Hiszpanii, Picos de Europa oraz wiele innych masywów górskich. Ponadto jest też bardzo blisko do morza, stąd z tego miejsca, w którym jesteśmy, nawet możemy nieco morze zobaczyć.
Chyba trochę daleko.
Trochę daleko, ale z Oviedo można nad morze się dostać pociągiem już w pół godziny. I rejon słynie również z przepięknych plaż i bardzo silnych fal. Ludzie uprawiają tutaj również surfing. Ja niestety nie miałam okazji, ja uprawiam głównie chodzenie. I to chyba tyle, co mam wam dzisiaj do powiedzenia.
Dzięki. No to w takim razie idziemy dalej nad rzekę Norę. A ja tutaj przyjechałem... No zaraz ci jeszcze dam w takim razie.
Dobrze.
Przyjechałem tutaj, bo koronawirus, ta cała pandemia okazała się taką fajną okazją. Z jednej strony ograniczeniem wszystkiego, a z drugiej strony jak wszystko się ma online, to wystarczy wziąć ze sobą laptopa, w moim przypadku, i mogę pracować i robić doktorat, będąc gdziekolwiek w świecie, więc korzystam z okazji.
Tak.
A ja chciałam jeszcze tylko przypomnieć, czy też napomknąć, że Piotrek przyjechał tutaj do tak zwanego raju przyrody w Hiszpanii, gdyż tak Hiszpanie zwykli nazywać ten region, Asturias Paraíso Natural. I turystyka w Asturii bardzo się rozwija ostatnimi laty, gdyż ludzie coraz bardziej pragną jednak wiejskich, sielskich krajobrazów niż turystycznych, hotelowych plaż. Dlatego przyjeżdżają do tego oto raju przyrody, a mieszkańców Asturii nazywają nawet <laughs> strażnikami tego raju.
Tak właśnie. Czyli trafiłem w dobre miejsce. Po drodze nad rzekę Norę trafił się jakiś taki ładny jej dopływ, płynący tutaj z Monte Naranco. Bardzo ładny strumień, patrzcie jakie żwiry. Ciekawe, czy woda zimna. Oj, nie za zimna. Powiedziałbym, że nie taka górska, jakbym się spodziewał. Zobaczę jeszcze tutaj i idę nad rzekę Norę, do której już mam bardzo blisko. Bardzo ładnie płynie. W ogóle fajny las na północnym stoku. I już prawie Rio Nora. Tutaj jeszcze ten dopływik. Trzeba pokonać bród. O! Pokonałem. Płynie, a my idziemy nad dużą rzekę. No i jest Rio Nora, dopływ rzeki Nalon, która to rzeka Nalon jest opisana jako jedna z rzek łososiowych Asturii. Pierwsze, co zobaczyłem po przyjeździe do Oviedo, to książka Rios Salmoneros de Asturia, czyli rzeki łososiowe regionu Asturii. I są tam opisane wszystkie rzeki takie, powiedzielibyśmy może pstrągowe, łososiowe, no pewnie o charakterze górskim, z zimną wodą, gdzie łososie wpływały na tarło. Ta książka jest stara, akurat jest to jakiś przedruk z lat 50. bodajże. No ale ta rzeka była tutaj wymieniona, rzeka Nalon z dopływami, jako jedno z najważniejszych miejsc dla łososi w Hiszpanii. Niestety teraz na rzece Nalon są zapory i na tej rzece, nad którą jestem, Norą, też są jakieś bariery. Tam poniżej szedłem i wyglądało to tak dość podejrzanie, woda wolno płynęła, coś czuję, że tam poniżej jest jakiś próg. Tutaj mamy takie ładne, naturalne bystrze. Widzicie, są głazy, kamienie w rzece.
Fajne miejsce. No a idę w miejsce, gdzie chyba pod mostem jakimś został rozebrany dwumetrowej wysokości próg. Mam nadzieję, że będzie tam jakiś ślad po nim, a może nie będzie. To się okaże.
To rio jest Nalon, z akcentem na A.
Nalon?
<laughs> Nalon, tak.
Okej. I kolejne bystrze na rzece Nora. Ciekawa tutaj musi być budowa geologiczna. Zdecydowanie są to naturalne bystrza. Nie ma w tym śladów ludzkiej ręki. Patrzcie, jakie jest krzywe po skosie. A jakie piękne w ogóle drzewo w korycie. Jest tutaj bardzo ładna ścieżka wzdłuż tejże rzeki. Przez taki dębowy las porośnięty bluszczem. To jakiś odcinek z dużą liczbą bystrz. Całkiem ładnie. W dnie kamienie, żwiry. No, zdecydowanie łososiowo wyglądająca rzeka.
Bo tam nawet rośnie.
O, może to jednak nie bystrze, a jakaś sztuczna rampa skalna? Ciężko wyczuć czasami. Tutaj właśnie jest taki ciężki przypadek. Nie znam rzeki, nie znam budowy geologicznej, więc nie wiem. Na pewno dla niektórych gatunków ryb jest to jakąś barierą. Jeżeli jest to sztuczne, to bardzo stare i już się rozpadło, a jeżeli naturalne, no to naturalne. No i jesteśmy na moście przy stadninie koni, na granicy już regionu, znaczy gminy Oviedo, czyli tam już nie mogę iść. W każdym razie przyszedłem w to miejsce właśnie, żeby zobaczyć, jak wygląda rzeka 13 lat po rozebraniu na niej dwumetrowej wysokości progu. Nie jestem pewien na 100%, czy to jest to miejsce, ponieważ informacje na stronie Dam Removal Europe są słabe, ale to miejsce widnieje w Europejskim Atlasie Barier, w tych danych od instytucji jako miejsce z jakąś barierą. No i na mapie Dam Removal jest zaznaczone jako rozebrana w 2007 roku bariera. I patrząc na to, co tutaj widzimy, bardzo szerokie koryto rzeki. W żadnym innym miejscu nie miała ta rzeka takiej szerokości przez, nie wiem, 2 kilometry.
które przeszliśmy wzdłuż niej. Jest tutaj też jakieś takie bystrze. Całkiem możliwe, że na tym był posadowiony próg. No i tutaj taka duża wyspa też wcześniej na tej rzece takiej wyspy w środku koryta nie widziałem, więc duże, duże prawdopodobieństwo, że to jest rzeczywiście to miejsce po rozebranym progu. Teraz wygląda w taki sposób bardzo naturalny. Jakieś takie żwirowo-kamienne bystrza, które już nie stanowią raczej przeszkody dla ryb. Ale tak jak mówię, nie jestem tego pewien na 100%. Mam nadzieję, że naukowcy z projektu Amber i Dam Removal potwierdzą mi to. Niestety nie dostałem odpowiedzi, zanim tutaj przyszedłem. To, o czym chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie rozbierania barier w Hiszpanii, bo jak tylko Oviedo zostanie otwarte, to mam nadzieję, że uda mi się pojechać w miejsca bardziej znanych rozbiórek całkiem sporych zapór. To jest to, że w Hiszpanii bariery na rzekach rozbiera się, robią to instytucje odpowiedzialne tutaj za wodę, ponieważ tutaj poważnie potraktowano dyrektywę wodną, ramową dyrektywę wodną obowiązującą w całej Unii Europejskiej i te bariery, które są nieużyteczne, no i niszczą rzekę, są sukcesywnie rozbierane. Jak spojrzycie na mapę Dam Removal Europe, to w Hiszpanii, a zwłaszcza w północnej Hiszpanii, takich rozbiórek było już całkiem sporo. W północnej Hiszpanii nie ma raczej problemów na przykład z suszą. Duże opady, ogólnie zielono, więc może to tutaj spokojnie działać bez większych konfliktów z ludźmi, ale zapór też jest sporo. Jest pewna wskazówka co do tego, że to miejsce rzeczywiście było miejscem, w którym rozebrano próg na rzece, ponieważ tutaj na tej rzece są zaznaczone bystrza albo sztuczne piętrzenia. Nie wiem, bo nie ma tego w legendzie mapy. No było rzeczywiście kilka takich miejsc, w których bym się wahał. No i jest też tutaj przy moście podpisane El Molinon, czyli młyn. Więc dla młyna było na pewno piętrzenie. Czyli rzeczywiście to, co wam pokazałem, to było miejsce, gdzie był rozebrany próg. Trzeba przyznać, że nie widać, żeby tam coś było. Oj, trzeba ustąpić drogi komuś na koniu. No więc mogliście zobaczyć szybko, jak wygląda rzeka w miejscu rozebranego progu od młyna. A ja, żeby wam to pokazać, musiałem przejść z Larą 12 km przez góry, więc teraz czas na powrót, ale widoki są wspaniałe. Tam w oddali widać Picos de Europa. Takie góry typu Tatry wysokościowo. No ale to może innym razem. A tymczasem marsz do domu.